Hejeczka, jestem Katelina, a w dzisiejszym odcinku mamy już drugi vlogmasek, więc myślę, że będzie jeszcze ciekawiej. Dzisiaj otwieramy trzy kalendarze, ponieważ również tutaj mamy kalendarzyk od Karate Storm, który jest na 12 okienek. I dzisiejszą maskotką dnia jest piracik, więc go odkładam na bok. I zaczniemy sobie od czekoladek może na początek, tak standardowo. Dwójeczkę mamy tutaj. Oczywiście nie wiem, jak ją otworzyć. I zanim się nauczę otwierać generalnie ten kalendarz czekoladkowy, minie 10 lat. Okej. I mamy dzisiaj takie coś. Więc sobie zaraz zobaczymy, co to jest. Kalendarz odstawiamy. I teraz sobie, myślę, otworzymy kalendarz od Karate Storm, który mamy tutaj. I jedyneczka leży sobie tutaj, taka piękniutka. Więc ją już odstawimy na bok. I otwieramy. Jestem bardzo ciekawa, co tam w środku jest. Okej, tutaj mamy marcheweczkę filcową, taką śliczną. I do tego, do jedyneczki mamy taki prześliczny uwiązik. Zaraz go sobie rozwinę i zobaczymy, jak wygląda. Więc bardzo fajnie. Jak to się rozwijało? Chyba tak jakoś. Nie, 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 nie. Najpierw musimy wyjąć sobie tędy. I teraz tędy. Okej. I mamy tutaj prześliczny uwiązik. Widzę, że on jest... Ej, dobra, bo to jest ten, bo to nie jest taki, wiecie, zwykły, jak zazwyczaj są, tylko on jest taki skręcany. Ja skręcanego jeszcze nie mam i on wygląda tak, więc go sobie tutaj położymy. I do tego jeszcze właśnie mamy taką marcheweczkę. I sobie to okienko odłożę. A teraz otwieramy kolejny kalendarz. Tutaj gdzieś powinna być właśnie dwójeczka. Mamy dwójeczkę od Karate Ash. I sobie zobaczymy, co ona mi tutaj zapakowała. Najpierw zrobimy waszą pierwszą reakcję. Dzisiejsze okienko nie powinno być jakieś szczególne, ale dobra. Ja tutaj... Dobra, i ja sobie zobaczę. Okej. Tutaj mamy taki piękniutki rysuneczek konia. Naprawdę bardzo, myślę, że śliczniutki. I dalej co mamy w środku? Mamy również dwie czekoladki. Ja sobie je wyciągnę. I mamy tutaj właśnie też takie dwie mikołajowe czekoladki, które także takie dostałam w gratisie. W sumie bardzo podoba mi się dzisiejszy dzień, jest bardzo owocny. I zaraz przymierzymy również do pirata to wszystko. Zobaczymy sobie. W ogóle mam poczucie, że ten rysuneczek bardzo pasuje do piratka.
Chociaż przypomina mi on pewnego innego konia, znaczy nie przypomina mi Queenusi, bo w sumie Queenusia ma trochę inną odmianę, ale na pewno rysunek trafi gdzieś tutaj tak o ładnie na stajnię lub gdzieś do pamiątek, więc teraz sobie obczajmy i zrobimy podsumowanie dnia. Dobrze, więc zanim przymierzymy rzeczy na pirata, zrobimy sobie ranking. Na trzecie miejsce myślę, że damy sobie wszystkie cukierki, czyli te od KHT Ash oraz tego z Kindera damy na trzecie miejsce. Na drugie miejsce myślę, że damy ten rysuneczek od KHT Ash, bo jest bardzo ładny i widać, że bardzo też musiała się postarać, żeby tak ładnie i szczegółowo wyszedł. A na pierwsze miejsce damy sobie ten uwiązik oraz marcheweczkę i bardzo mi się zasadniczo to podoba, więc teraz przymierzymy sobie uwiąz oraz damy marcheweczkę piratowi, żeby sobie zobaczyć. Przyczepiamy mu i damy jeszcze marcheweczkę, żeby zobaczyć, jak ona tutaj ładnie wygląda. Ok, złapię sobie uwiąz za końcówkę i weźmiemy go tutaj na to tło. Myślę, że bardzo ładnie wygląda uwiąz. Będzie się na pewno pięknie zgrywać z wszystkimi niebieskimi kantarami. Marchewka też przepięknie wygląda, więc naprawdę mega to ładnie wygląda i myślę, że naprawdę jest to bardzo zasłużone pierwsze miejsce dzisiejszego dnia. Dobrze, i jeszcze taka mała informacja dla Was. Queenusia powinna być już jutro, czyli we wtorek, 3 grudnia. Na pewno jeśli przyjdzie, to otworzę ją na vlogmasku, dlatego vlogmasek też może wylecieć później, w późnym wieczorku, ponieważ chcę otworzyć ją na początku odcinka i dopiero później zrobić unboxing kalendarzy. I teraz generalnie zajmę się rzeczami szkolnymi i innymi rzeczami. Poogarniam sobie to wszystko, czekoladki sobie odłożę, żeby później je zjeść. Wymyślę, gdzie można położyć lub przyczepić rysunek. Uwiązik sobie położę tam, co reszta uwiązów, czyli tutaj. I marcheweczkę dam również do smaczków, ponieważ jest naprawdę bardzo ładna. I no, właśnie bardzo mi się to wszystko podoba. Dzisiejszy dzień jest bardzo owocny. Słuchajcie, generalnie jednak dzisiejszy vlogmasek to było tylko otwieranie. Generalnie Nemezis myślę, że zostanie w tych nausznikach do jutra i w ogłowiu. To może na niego wsiądę po szkole. A nie, bo jutro otwieramy Quincie, no tak. Znaczy, jeśli Quincie dojedzie, to ją otwieramy. Więc sobie wezmę Nemcia na trening. Tutaj właśnie koniki będą na hali, to z nimi poćwiczę coś. I tutaj jeszcze Hermesik jest i też będzie czekał. Pójdę na halę. No i mam nadzieję, że Wam się vlogmasek podobał i papatki!